Cześć, z tej strony Kuba z GetClean.pl. Dzisiaj pokażę Wam, jak czyścimy dywan metodą ekstrakcyjną w domu. Nie zapomnij polajkować tego filmiku oraz zasubskrybować kanał. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Naszym celem na dziś jest doprowadzenie właśnie tego dywanu do porządku. Zobaczymy, co uda się zrobić. Dywan, który czyszczę, nie jest nowy, ale nie ma też wielu zabrudzeń. Jak widzieliście, w domu jest kot, który gubi sierść. Przed takim czyszczeniem najlepiej odkurzyć dywan, aby efekt był jeszcze lepszy. Należy też pamiętać, że czyszczenie ekstrakcyjne, czyli to, które teraz wykonuję, nie jest praniem dywanów. Wiele osób myli te pojęcia. Jeśli Ty nie chcesz oddawać swojego dywanu do pralni, to takie rozwiązanie jest dla Ciebie najlepsze. W tej wodzie, co przed chwilą widzieliście, jest pełno drobnoustrojów, kurzu, piachu, włosów i tym podobnych zabrudzeń. Aby uniknąć czegoś takiego, polecam regularne czyszczenie.
Super, że zostałeś do końca. Jeśli i Ty masz ochotę skorzystać z takiej usługi, jaką przed chwilą widziałeś, czyli czyszczenie ekstrakcyjne dywanu w domu, wejdź na naszą stronę internetową getclean.pl i umów się z nami na dogodny termin. Miłego dnia, do zobaczenia, cześć!